Serdecznie, kochani, na czytaniu tygodniowym lecimy raczek, raki, lwy, panienki. Zobaczmy, jakie pierwsze energie się rzucają. Rak, co dla raka na ten tydzień? O, masz ci los. O, tutaj rak to jest w bojowym nastroju. Ja ci pokażę, ja tu komuś pokażę, kto tu rządzi. Po prostu nie dacie sobie jeździć po nosie, koniec jakiegoś strachu, koniec jakiegoś niezdecydowania, zakończenie wewnętrznej walki, czy wypada, czy nie wypada, być może nawet z przełożonym, z przełożoną, bo tu się pokazuje, lub z osobą, tak jakby, lub to jeżeli wy jesteście, to tak jakby pokażecie, że koniec empatii, czas na działanie, ale takie działanie na zasadzie zgodne z prawem, zgodne tak jakby z kodeksem pracy, czy z waszym kodeksem, ale jest tutaj coś dobrego. Ja bym powiedziała, że też w tym tygodniu dostajecie jakiś prezent materialny lub niematerialny od partnera, partnerki, ale też jednocześnie tak jakby to wy zastanawiacie się, czy tak jakby komuś czegoś nie podarować, bo obserwujecie, to jest obserwacja kogoś z waszego otoczenia. Może być to partner, ale jednocześnie, ale może być też dziecko, no bo tutaj jest dziecko, ale dziecko to tak jakby jest bardziej, jeżeli dziecko, to bym powiedziała, mamo, tato, daj, tak, bo mi brakuje, <laughs> bo to jest takie wspomożenie, jak to się mówi, materialne tutaj danie, bo dziecko jest jeszcze w jakiś sposób od państwa zależne. Jeżeli chodzi o pracę, to tutaj postawisz na swoim. Tak, tak masz działać, drogi raku. Masz nie patrzeć na innych. Tutaj ta empatia ma być zostawiona, litość odsunięta, jak to się mówi, poczucie jakiegoś taktu, bo tu jest pokazane, że masz działać zgodnie ze swoim kodeksem moralnym, ale jednocześnie tak jakby, no też nie możesz się czegoś bać, bo to jest pokazane, że przed tobą olbrzymi sukces, wielka radość, ale ty się czegoś boisz i tutaj zostaje to odrzucone. Myślę, że też będziesz to przemielał, przemielała. Jeżeli chodzi o samotnych, to tutaj jest zielone światełko, ale piątek, sobota, niedziela, jak najbardziej tak. Możesz dostać kogoś z trygonu ognia, z trygonu ziemi i będzie to bardzo obiecująca znajomość. Natomiast jeżeli chodzi o związki, to tutaj jest jakaś radość z tego, gdzie partner, coś się partnerowi udaje. Tutaj jest tak jakby zakończenie, ale też jednocześnie nie wiem, czy pomagasz w czymś partnerowi, bo to jest jakaś pomoc dla partnera, bo partner tak jakby był w jakimś dołku, w jakiejś niemocy, ale to wszystko bardzo ładnie zostaje rozwiązane. Duża radość dla Was obydwojga. Mało tego, jest jakieś pogodzenie po kłótni, znaleźliście jakiś konsensus, nowa, nowa droga. Jeżeli chodzi o zdrówko, to mamy tutaj energetykę, tylko głowa, tu są jakieś emocje, są też jednocześnie stawy, bo stawy bardzo mocno i jakaś alergia, która może się do Państwa przypałętać, tak więc tak jakby tak to raczki wygląda. Dziękuję ślicznie, zapraszam lwy.
Ojoj, jaka nostalgia, a co ty tak przeżywasz, co ty tak lwie wspominasz, bo to jest taki nostalgiczny, a jak to było, jak to może być, ojej, jej, jej, takie troszeczkę oczekiwanie, ale niektóre lwy czekają, te, które są w wieku produktywnym, czekają na pracę i ja bym powiedziała, że ta praca w tym tygodniu, to na co czekacie, nie przychodzi, a na pewno nie w takiej formie. Być może zmieniacie coś tak jakby lub ogniskujecie się na tym, co wydaliście i jakie zasoby wam zostały, bo to jest coś nostalgicznego, ale dotyczyć też może, kochani, pieniążków. Pracy całkiem nieźle, bo to jest docenienie, tu jest jakaś nowa przyjaźń, albo odwrotnie zerwanie jakiejś przyjaźni, bo też tak może być. Ktoś nie był do końca względem was uczciwy, tak jakby wykorzystywał waszą dobroć, bo też tak może być, ale jednocześnie tak jakby, no tutaj też postawicie na swoim, ale jest troszeczkę takiego, mamy tutaj tą kartę niespełnienia, jest tutaj karty krzyczą oszczędzaj, czyli troszeczkę za dużo wydałeś, wydałaś, być może w wakacje, trzeba troszeczkę pooszczędzać, bo tu jest energetyka tak jakby odcięcia, ale też i wielkich wspomnień i tak jakby nie do końca jestem zadowolony, szczęśliwy, szczęśliwa, ale w pracy jest nieźle. Dla Was w pracy jest nieźle, bo to jest dużo, tu jest ogrom pracy, tu jest aż wręcz bym powiedziała, że wiele też możliwości do zarobkowania, czyli biedy nie będzie, ale tak jakby jeżeli chodzi o przyjaźnie, to bym powiedziała pracowe lub tak jakby jeżeli chodzi o emocje, to tutaj są jakieś rozstania lub tak jakby tęsknota, jakaś nostalgia za tym, co było stare lub kurde, no niemoc pójścia tak naprawdę w tym tygodniu w to, co nowe. Nie jest to czas na zapoznawanie się dla samotnych, bo tutaj raczej nie spełnią panowie waszych oczekiwań. Tutaj jest rak, tutaj jest skorpion, tutaj jest koziorożec. To nie są panowie dla was, o tak bym powiedziała, jeżeli chodzi o karty. Jeżeli chodzi o związki, to tutaj jest różnie. Tutaj jest pokazane, że tak jakby wasz partner, tutaj jest tak jakby jakieś rozerwanie energetyczne przez nałogi i używki, więc być może jest to do części z Państwa, gdzie coś takiego się zadziewa. Coś tutaj będzie jakieś rozerwanie. Jeżeli chodzi o zdrówko, to dobrze by było, drogi lwie, żebyś sobie odpoczął, odpoczęła. Dlaczego? Dlatego, że jest tutaj energetyka tak jakby takiego, trzeba odpocząć, o tak bym powiedziała. Tutaj jest jakaś trucizna przy organizmie i też by pasowało to wypłukać z organizmu, bo nie jest to do końca dla Ciebie zdrowe. Dziękuję ślicznie, drogie lwy.
Lecimy panienki. Co dla naszych panienek na ten tydzień? Piątka kielichów, cięcia. Tu jakieś oszustwa odnośnie pieniędzy, tak? Czyli ktoś tu będzie chciał kogoś oszukać. A dlaczego będzie ktoś chciał poszukać panienkę? Bo ktoś czegoś nie ma. Tworzenie. Zobaczymy, po co idziesz, jakiś problem. No zobaczymy tutaj, panienko, co u ciebie. Wyjdzie bardzo dobrze, mało tego, wszystko się dobrze zakończy, ale trzeba będzie zwolnić, bo tu jest pokazane, że tak jakby budowanie czegoś, tworzenie czegoś, będą oszuści w tym tygodniu. Oj, przepraszam, bo noga mi zdrętwiała, będą oszuści w tym tygodniu u panienki. Zawitają, jeżeli macie swoje interesy, biznesy, uwaga, bo będą to ludzie nieuczciwi, którzy będą chcieli tak jakby nadwyrężyć wasze dobra i na to trzeba zwrócić uwagę. Przede wszystkim odkrywa się też jednocześnie coś się odkrywa odnośnie pieniędzy. Tutaj odkrywa się coś, gdzie ktoś będzie chciał Państwa oszukać. Nie uda się absolutnie tutaj, bo wy macie siłę, tu jest praca, tu jest dobre postrzeganie. Mało tego, jest tak jakby dla samotnych panien, jest tak jakby też znalezienie kogoś tutaj, ale bardzo ostrożne takie podejście w ogóle do wszelakich tematów, bardzo ostrożne, ziemskie, z lekkością, ale tak jakby ostrożne, bo to jest aż karty krzyczą ostrożnie panienko, tak, jeżeli chodzi o pracę i o emocje w pracy. Wyzbądź się, pozbądź się praktycznie swoich emocji, bo tutaj jest bardzo racjonalne myślenie, mocno potrzebne. Twoja energetyka to jest tak, obserwuj, jak wszystko przemija, bo to jest pokazane odnośnie, jedno odchodzi, czyli ktoś, kto się zapisał na coś, może odejść lub tak jakby może cię ktoś sprowokować, coś ci obiecać, coś powiedzieć, ale nie będzie to prawdziwe. Natomiast nie martw się tym, zakończy się przepięknie, droga panno, aczkolwiek jedno zastąpi się czymś bardzo takim klarownym, konkretnym i dobrym. Obserwuj możliwości. Ty masz być w tym tygodniu, panno, mocnym obserwatorem. Dla samotnych zielone światełko, po jakichś stratach możecie kogoś poznać. Przepięknie, dwie trójeczki na piątce kielichów i dwójeczka kielichów. Może być fajnie. Spotkasz kogoś przy pracy, w drodze do pracy, czy wykonując jakieś zadanie, tak? Jeżeli chodzi o związki, tutaj może odkryć się zdrada, ale tak jakby pokazane, że tu może być dojść tak jakby do konfrontacji z partnerem, partnerką odnośnie pieniędzy, wspólnych zasobów, że ktoś tu kogoś bardzo mocno oszukiwał i tutaj będzie tak jakby wielkie boom z tego tytułu. A jak z tego wyjdziesz? Myślę, że bardzo pozytywnie coś dla siebie tutaj z tego ugrasz. Jeżeli chodzi o zdrówko, pokazuje mi się ogólnie tak jakby Ogólny taki spadek, delikatny, ale czujesz, panno, że ten spadek następuje. Tutaj pierwsza połowa tygodnia bardzo fajna, tak gdzieś od wtorku do piątku, całkiem nieźle, ale później spadek energetyczny totalny. Odpoczywaj, panienko, odpoczywaj, bo może się to naprawdę odbić później mocno na twoim zdrówku, więc tak to, kochani, widzę. Nie jest najgorzej. No nie jest najgorzej, pieniążków nie zabraknie, bo to jest pokazane, że nie dasz się oszukać, a mało tego, tam, gdzie zostanie energia jakaś jest oszukana, to i tak sobie, jak to się mówi, nadrobisz w innej i całkiem nie gorzej. Pozdrawiam serdecznie, kochani, buziaczki, hejpa, do kolejnego czytania.